A w Galerii Biała w tym roku znowu kolejna odsłona plaży w mieście, czyli parę wywrotek piasku, sztuczne palmy, leżaczki w trakcie ustawiania. Już niedługo zapraszamy. Przy food courcie, tak zwanej strefie gastronomicznej w Galerii Biała, taka atrakcja urlopowo-wakacyjna. Przy okazji też, jak widać, galeria inne atrakcje zaplanowała. W każdą sobotę animacje i zabawy, lekcje tańca dla dzieci, teatrzyki, zjeżdżalnia, dmuchaniec od godziny, jak widzę, dziesiątej do dwudziestej. W sumie coś dla dzieciaków będzie się działo. No i tradycyjnie można też zwiedzić pomost ze sztuczną wyspą dla kaczek. Też mój pomysł z tymi terenami zielonymi. Jak widzicie, wyspa nabrała bardzo ciekawych kształtów. Bardzo szybko tak naprawdę. Na początku to była zupełnie łysa wyspa i ludzie, którzy z Urzędu Miasta, którzy mieli dbać o te tereny, nawet robili taki błąd, że specjalnie zadawali sobie taki trud, żeby, żeby przepłynąć łódką i wykosić tam wszystko do zera na tej wyspie. No ale na szczęście zainterweniowałem i dzisiaj wyspa przypomina taką prawdziwą, dziką wyspę, gdzie faktycznie jakieś tam kaczki czy inne zwierzątka mogą znaleźć schronienie. W samym centrum miasta taki skrawek dzikiej przyrody. A to wszystko tutaj, jak widzicie, w sąsiedztwie Galerii Biała w Białymstoku.